Cześć wszystkim, z tej strony Oliwia i tym razem zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym przedstawię produkty do ust i paznokci, które moim zdaniem warto zakupić na tej promocji w Rossmannie minus 49%. Rozpoczyna się ona już jutro, bo 30 września i będzie trwała aż do 5 października. Jeśli jesteście ciekawi moich rekomendacji, to po prostu oglądajcie dalej. Rozpocznę od produktów pielęgnacyjnych do ust, a konkretniej nawilżających. I pierwszym moim ulubieńcem jest masełko z Nivei o zapachu Vanilla and Macadamia. Jeśli oglądacie moje tutoriale makijażowe, to wiecie, że ja praktycznie non-stop używam właśnie tego masła. Już jest na wykończeniu, więc być może się ponownie na nie skuszę. Poza tym, że ma fajną konsystencję, niesamowicie nawilża, to jeszcze ma po prostu przepiękny zapach. Może dlatego, że jestem właśnie miłośniczką wanilii w ogóle w każdej postaci. Przechodząc do kolejnego ulubieńca, to jest nim Carmex, który to właśnie Wy mi poleciliście. Ja go dorwałam chyba kiedyś właśnie w Primarku. Wiem, że w Rossmannie jest również dostępny, jest on już również na wykończeniu, więc prawdopodobnie skuszę się na niego również, ale już w wersji waniliowej. Jest on również fajnie nawilżający i ja właśnie po stosowaniu tych matowych pomadek często mam właśnie spierzchnięte usta i wtedy właśnie sięgam po Carmex. Pora na jedyną konturówkę, o którą zawsze jest mnóstwo pytań w momencie, gdy mam ją na sobie w filmie. Mowa o konturówce marki Essence o odcieniu 06 Satin Mauve. Mauve z angielskiego oznacza taki odcień fioletowo-różowy, ale ja tutaj żadnego fioletu nie widzę. Moim zdaniem to jest taki przepiękny, zgaszony róż, który wpisze się w praktycznie każdy dzienny makijaż. I dlatego właśnie ta konturówka należy do moich ulubionych. I tutaj kieruję pytanie do Was, ponieważ chyba to jest jedyna konturówka, jaką posiadam z Rossmanna, ale właśnie planuję zapolować na tej promocji na jakieś fajne konturówki, więc jeśli możecie mi coś polecić, to napiszcie w komentarzu. Teraz chciałabym Wam pokazać moją najukochańszą pomadkę marki Eveline Cosmetics o numerze 476. Jest to taki bardzo delikatny, jaśniutki róż, który wkomponowuje się przepięknie przy okazji makijaży, w których oko jest tak charakterne, bardzo podkreślone. I jedynym mankamentem jest to, że ta pomadka dość szybko schodzi z ust, ale za tym odcieniem, kolorkiem po prostu bym w ogień skoczyła. Poza tym jest fajnie nawilżająca. Mam Wam do pokazania aż trzy pomadki z Rimmela i dwie pierwsze są z tej serii The Only One. Numerki, jakie posiadam, to 610 Cheeky Coral oraz 100 Pink Me Love Me. Mam jeszcze kilka odcieni z tej serii, jednak te dwa najbardziej przypadły mi do gustu. Ten numerek 100 jest to taki delikatny, romantyczny róż, bardzo dziewczęcy. Natomiast Cheeky Coral 610, jak sama nazwa wskazuje, jest to odcień taki koralowy, bardzo ładnie prezentują się na ustach. Te pomadki są nawilżające, no i przepięknie pachną.
Natomiast trzecią pomadką marki Rimmel jest pomadka z serii Lasting Finish by Kate Moss i mam ją tutaj o numerze 14. Mam ją również dzisiaj na ustach i jest to taki nudziakowy kolor wpadający delikatnie w brąz. Bardzo ładnie się prezentuje i jest idealny, jeśli chodzi o dzienne makijaże. Przejdźmy teraz do płynnych produktów do ust i jak już Wam wspominałam na moim Snapchacie, na którego zresztą Was zapraszam, jak zwykle, otrzymałam jakiś czas temu pakę kosmetyków do przetestowania takich marek jak Rimmel, Bourjois, Sally Hansen, Astor czy Miss Sporty. I jedyną nowością do ust, która się u mnie sprawdziła, jest płynna matowa pomadka marki Bourjois. Mam ją tutaj o numerze 07. Powiem Wam, że jeśli chodzi o mnie, to jest to absolutny strzał w dziesiątkę. Może nie ma ona aż tak idealnego matowego wykończenia, ale jest taka kremowa, fajnie nawilżająca i w moim przypadku jest to ogromny pozytyw, ponieważ ja mam usta z taką tendencją do przesuszania się. Co do samego koloru, to myślę, że jest on idealny na co dzień, jak najbardziej w moim guście. Otrzymałam jeszcze inny odcień, ale w ogóle nie przypadł mi do gustu, więc nie będę Wam nawet go pokazywać. Jeśli chodzi o konsystencję, trwałość, to jak najbardziej polecam. I drugim produktem płynnym do ust, który mam Wam do pokazania, jest mój ukochany błyszczyk z Revlonu, który mam już kilka lat, nie wiem, czy jeszcze mogę go używać. Niesamowitym plusem jest to, że jedna warstwa tego błyszczyka kryje, jest on niesamowicie trwały. Jego numerek to 018. Jeśli szukacie czegoś w odcieniu takiej prawdziwej, krwistej czerwieni, to jak najbardziej polecam, postawcie właśnie na ten błyszczyk z Revlonu. To by było na tyle, jeśli chodzi o produkty do ust, które moim zdaniem są godne Waszej uwagi. Oczywiście, co udało mi się przetestować. Przejdźmy teraz do produktów do paznokci. No i tutaj będzie ciężej, bo ja już od jakiegoś czasu stawiam na hybrydy, ale mam Wam do pokazania produkt, który jest moim zbawicielem. Mowa o takiej odżywce, o preparacie marki Eveline Cosmetics. Nazywa się SOS dla kruchych i łamliwych paznokci. Jest to druga buteleczka i ten produkt uratował mi życie, moje paznokcie naprawdę, które były w tragicznym stanie, więc jeśli faktycznie macie kruche i łamliwe paznokcie, to postawcie na ten produkt, bo warto. Zanim jeszcze lakiery hybrydowe stały się takim nieodłącznym elementem mojej egzystencji, to jak najbardziej owszem stawiałam na lakiery do paznokci, między innymi dostępne w Rossmannie. I pierwszy, który mam Wam do pokazania, to biały lakier marki Wibo, który bardzo szybko zasycha, co jest jego niebywałą zaletą. Naprawdę mogę Wam go polecić. Jest to chyba właściwie ostatni mój nabytek z Rossmanna, jeśli chodzi o lakiery do paznokci. Natomiast drugi lakier to jest to bardzo taki naturalny kolor. Tutaj jest napisane, że jest on przeznaczony do tego Frencha. Jest to lakier marki Bell. Bardzo fajnie się u mnie sprawdzał właśnie na co dzień. Wygląda tak fajnie, delikatnie, Dziewczęco i wpisze się w praktycznie każdą stylizację, jak najbardziej polecam. Na sam koniec mam Wam do pokazania dwa produkty marki Sally Hansen, które otrzymałam właśnie do przetestowania w tej paczce. Ja nie mogłabym Wam ich polecić, gdyby nie to, że dałam je do przetestowania mojej mamie. Właśnie w takim zestawieniu lakier do paznokci oraz top coat i manicure utrzymał jej się 7 bądź 6 dni bez jakichkolwiek odprysków, więc po prostu wielkie, wielkie wow, naprawdę. Jeśli stosujecie zwykłe lakiery i chcecie, aby ten manicure się dłużej utrzymywał, to jak najbardziej polecam Wam spróbować i postawić właśnie na produkty tej marki. To już wszystkie produkty, które chciałam Wam polecić. Wszelkie dostępne linki do tych produktów oraz ich ceny znajdziecie w opisie pod filmem. No i dajcie mi znać, które Wy produkty polecacie. Ja się na pewno będę czaiła na tej promocji na konturówki oraz na jakieś matowe pomadki, więc jeśli macie mega ulubieńców, to dajcie mi znać w komentarzu. Mam nadzieję, że film będzie dla Was przydatny, że Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapkach w górę. Pojawią się jeszcze dwie części dotyczące promocji w Rossmannie, więc wyczekujcie. Wszystkie nowe i zainteresowane osoby zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Wpadajcie na moje media społecznościowe, na mojego Instagrama oraz na mojego Snapchata, żeby poznać mnie zza kulis, bądź być ze wszystkim na bieżąco. Widzimy się w kolejnym filmie i bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa!